Wszystko, Marek, uczułaś z, z Karła, bo to Karła strasznie śmierdzi. Fuj! Śmierdzi. Czuję taki zmruczony z tego karła. Dzisiaj Disco pokaże Wam w jaki sposób umyć karła, ponieważ karły bardzo, ale to bardzo się pocą i jeszcze bardziej śmierdzą. Dlatego Disco Marek pokaże Wam się, jak umyć swojego własnego karła. Zacznijmy od tego, że musimy najpierw posiadać swojego własnego karła w domu i od jego wyglądu wizualnego. No niestety mi się trafił taki śmierdzący brzydki karzeł. Śmierdzi! Muszę umyć w końcu! Wysiadaj! co? Skończyła się jazda, wysiadaj! Już, szybciej! No już, dziewczyn. Karle! Musisz się umyć w końcu! Śmierdzisz! Cuchnie od Ciebie w całym mieście! Tak? Gdzie idziemy? Co Ty znowu brałeś? Znowu pijany jesteś? Nie. Gdzie Ty w nocy byłeś? Nie wiem. Za Ciebie dałem 20 tysięcy! Wiesz jak to jest 20 tysięcy? Miałbym drugi taki samochód! A, a Ciebie kupiłem! Uważaj! Gryzoniu, Ty gadzie jeden! Każeł! Co chcesz? Karmienie jest środę, jest czwartek! Za tydzień dostaniesz! Za tydzień! Został! Nie widzisz, że się masuje teraz? Karmienie jest w środę, jest czwartek! Nie dostaniesz jedzenia! Nie dostaniesz jedzenia, Kazel. Dla Ciebie no, tak okej? I nie dam mu. Marek mu nie da przez następny tydzień jedzenia, bo karmienie jest w środę, a i tak robiłem wyjątek, że w czwartek mu dałem bułkę. Właśnie Disco Marek zrobił zakupy, żeby umyć swojego Karła. Nasz Karzeł siedzi w koszyku. Disko Marek zamówił windę, wjeżdżamy na górę, idziemy do kasy i wracamy do domu, żeby umyć naszego Karła. Diskomarek poleca płytę kamerzysty, afirmacja na święta. Idealny prezent dla Karła, jeżeli macie tego Karła, Karol nie przyjmie płytę na ty... święta. Już wkrótce 6 grudnia, Mikołajki. Warto sprawdzić komuś prezent, kupić mu płytę kamerzysty albo płytę diskomarka, a najlepiej obydwie. Na stronie www.krużyń.pl Albo w Empiku. Albo w Empiku. Kupić płytę kamerzysty. Kto dzwoni do Disko prawie Prawie na płyty. No, w Wempiku są właśnie, jestem, no, kupuję ci tutaj, ile ty da chciałeś, 50? No nie wiem, czy będzie. Zobaczymy na magazynie. No... Dla, dla rodziny twojej, tak? To będzie 50 wpływów. Okej, okay. no to ja ci wezmę Za chwilę przejdziemy do kąpieli naszego karła, ale jeszcze wcześniej bardzo ważna wiadomość dla wszystkich osób, które posiadają własnego karła w domu. Proponuję kąpać je w każdy czwartek co tydzień. Dlaczego akurat w czwartek? Ponieważ karły przeważnie całą środę przesypiają po długim wtorkowym melanżu. A po tym wtorkowym melanżu już są naprawdę, ale to naprawdę brudni i śmierdzi od nich. Tak więc karzeł będzie bał się wody i kiedy wsadzimy go do w wanny, to on ucieknie. A w czwartek jest już po prostu sobą i bez problemu będziemy go mogli wykąpać. Ważne jest to również, aby w jakiś sposób rozpieszać naszego karła. Mam tutaj kosmetyki do kąpieli. Sól do kąpieli w kolorze. Każę, oddawaj tą bułkę! Po kąpieli dostaniesz! Oddawaj, ty, ty tą bułkę! Oddawaj! Ty, mały gnoju, oddawaj bułkę! No niestety, czasami karły są problematyczne, ponieważ podbierają jedzenie. Także nie polecam stawiania jedzenia obok wanny, bo Karzeł po prostu od razu się na to rzuci. Jedzenie trzeba trzymać na kłódkę, jeżeli posiada ci karła, bądź trzymać jedzenie na wysokich półkach, wtedy nie dosięgnie. Także posiadanie karła jest bardzo trudne. No co ty robisz? Karzeł, po kąpieli! Naprawdę ciężko jest wykąpać karła. Do kąpieli! Kąpiel dla karła jest już gotowa. Brakuje w zasadzie tylko i wyłącznie karła. Jak wiadomo, karły są niskie, także musiałem zastosować tutaj podstawkę. Każę, wejdź! Do kąpieli już! Nie śmiej się! Właź! Bawi ci coś? Tak. Bawi, Bawi ci coś? Co? No już! Co on znowu zrobił ze sobą? Nie da się go ogarnąć. Kładź się! No, normalnie! Nie umieszkuj z sobą? Ma być zimna. zimna Słuchaj, skąd pochodzą tarły? Z Antarktydy. A tam jest zimno, więc muszę dostosować wodę do twoich naturalnych warunków. Kładź się! Każę co tydzień przejdzie się kąpisz Należy wyposażyć się w rękawiczki ochronne, żeby przypadkiem nie uszkodzić sobie rąk podczas kąpieli karła. Mam tutaj sól do kąpieli w kolorze błękitnym, w kolorze karłów, ponieważ jak już mówiłem, karły pochodzą z Antarktydy, dlatego takie akurat, a nie inny kolor. Mam ci coś? No co? O ty, mendo. Karły niekiedy się buntują, ale wsypanie soli do kąpieli, do wanny jest bardzo ważne Następnie wlewamy połowę takiego opakowania, żeby nasz karzeł pachniał No karzeł no! Wiem, tak No i właśnie o tym mówiłem, że są niekiedy takie sytuacje, że karzeł nam ucieka W takiej sytuacji możemy dać mu szklankę wody Nie buntuj się Spokojnie Tu sobie możesz Uspokój się Proszę, woda dla Ciebie Nie Bo nie dostanie smakujka. Sił na tego karła Podałem karłowi leki uspokajające I jak widać leży już spokojnie w wannie Tylko co chwilę się śmieje dziwnie Nie wiem o co chodzi Niekiedy ciężko jest zrozumieć karła Ponieważ mają oni własną mowę A ja dopiero posiadam go od jakiegoś miesiąca A więc tak, Wylewamy całą taką butelkę Na karła W dowolne miejsce Byle by było wszystko na karle to wszystko zmiesza się z naszą lodowatą wodą i zapewni świeżość karła przez cały tydzień. Czyli karzo po prostu nie będzie śmierdział. Następnie zajmiemy się pielęgnacją włosów karła. Jak widać, mamy tutaj farbowanego karła na blond, więc musimy używać specjalnych preparatów, żeby te włosy mu się nie przetuszczały przez ten cały tydzień, kiedy nie bierze kąpieli. Jeżeli chodzi o nakładanie preparatu do pielęgnacji włosów, każą musi się podnieść, usiąść, tak, usiądź, usiądź. Dobrze, dobrze, dobrze. Już siadaj, siadaj i. Taką całą buteleczkę nakładamy na włosy karła. Nie rusz, spokojnie. <grystanie> Cała buteleczka poszła, jest już pusta. Teraz bierzemy szczotę i smarujemy, żeby ta maść się wszędzie dostała. Każę się nie śmiej, nie ma nic tu zabawnego. To zajmie mi jakoś 10 minut. Wracamy do filmu za te 10 minut, kiedy wszystko mu już smaruje. Także karzo ma już rozsmarowaną maść na swojej głowie. Teraz przyszedł czas na pielęgnację twarzy karła. Jak wiadomo karły mają strasznie zdeformowaną twarz, tak więc musimy używać takiej oto maseczki. Ja akurat dzisiaj wybrałem kulę. Maseczka mniej więcej tak wygląda, właśnie po to była mi potrzebna rękawiczka, żeby mu nałożyć maseczkę. Karzo może się wyrywać, chociaż nasz jest na lekach uspokajających, tak więc nie powinno być problemu z nałożeniem tej maseczki. Wszystko idzie łatwo, w nie awanturuje się jak to... Bardzo często karły robią. Wyjątkowo jest dzisiaj spokojny, także trzeba przyznać mu tutaj, że jest naprawdę dzielnym pacjentem mojej kliniki Karłów. Tak więc, ostatnim już krokiem jest nałożenie maseczki na usta Karła, ponieważ usta Karły również mają bardzo zbudowane. Najważniejsze jest to, żeby dobrą stroną położyć. I maseczka będzie się teraz trzymała na naszym karle. Tak wygląda karze. umyty karzeł. Umyty znaczy szczęśliwy karzeł. Ostatnim już krokiem jest wsypanie róż do wanny, żeby jeszcze bardziej odświeżyć naszego karła. Róże wsypujemy w okolicach karła, w okolicach jego ciała, żeby jak najbardziej zadziałały na... Świeżość jego skóry, po prostu naszego karła, dobrze umyły, wypachniły. Jak prezentuje się właśnie kąpiel karła? Teraz możemy go opcjonalnie umyć gąbką. I to w zasadzie tyle. Dziękuję, drodzy państwo, za obejrzenie tego filmu. Zgasimy korowi światło, i każdy w wannie powinien pozostać przez około 2 godziny. Jeżeli ucieknie z wanny, czynności przedstawione na filmie powtarzamy jeszcze raz. Do zobaczenia. Kupcie moją płytę na www.króżgier.pl. Ja jestem głodny. Głodny jestem. Jak się podobał kąpiel? Zajebiście. Zobacz, sobie. <gry> K**a to w <gry> Jak sobie się Wiesz, że to nie <gry> Ale jazda Jak się czujesz po Co? Nie to zmyć? jak się czujesz po kąpieli? To jest, zobacz. Jak się czujesz po kąpieli? Co? Jak się czujesz po Zajebiście. Jest bardzo Dziękuję bardzo panu Marku, że nie pan umył. Teraz już jestem czysty. Mogę iść na dupy, ale tylko dzisiaj, bo... No bo jutro już będę spocony i... No i będę będę je... i tyle, co tu dużo mówić. Idę. O myłeś się, dobrze? No jeszcze jestem. Jest. Chciałbyś sam zrobić taką kąpiel, co? Ale no to... nie stać cię na to. Właśnie w taki sposób prezentuje się wyczyszczony karzeł. Naprawdę dzisiaj będzie pachniał i z pewnością wyrwie jakąś zajebistą karlicę, ale tylko dzisiaj. Bo tak jak już mówiłem na początku tego filmu, karły bardzo, ale to bardzo szybko pocą się i nabierają okropnego odoru. Więc każę korzystaj póki możesz. Życzę Ci powodzenia w imieniu mnie, całej społeczności YouTube, kamerzysty, osoby, która będzie montowała ten film w imieniu. No dobra, wszyscy już zrozumieli.